Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w First Looku z najnowszymi akcesoriami Wielkie Pranie. Tak, kochani, w końcu możemy prać naszymi simami brudne ubrania. E, także oczywiście zobaczymy dzisiaj, co nam tutaj doszło, oczywiście w kasie, w trybie budowania, kupowania i na koniec w rozgrywce, by Wam pokazać, jak to pranie tak naprawdę wygląda. E, ja dostałam wcześniejszy dostęp od E A, za co bardzo e, dziękuję. Wy, kochani, jutro będziecie mogli kupić te akcesoria, bo zawsze są pytania, skąd mam i tak dalej. My, youtuberzy, <laughs> dostajemy jakby wcześniejszy dostęp do akcesoriów, pakietów i tak dalej, by właśnie móc Wam je pokazać i byście Wy mogli zdecydować, czy chcecie je kupić. Także zobaczmy, co my tutaj mamy. Pierz ubrania. Zbierz brudne rzeczy swoich simów, załaduj pralkę i wrzuć pranie do suszarki, aby było nieskazitelnie czyste i pachnące. Możesz też prać ubrania ręcznie w bali, a następnie rozwieszać je na sznurku. Przygotowany w ten sposób strój będzie dostrzegalny z daleka. Zbuduj wiejską chatę. Odmień dom swoich simów dzięki nowym elementom wystroju w stylu rustykalnym. Odkryj nowe sposoby ozdabiania pomieszczeń dzięki drewnianym stołom i meblom z wikliny. Wzbogać swoje pokoje o barwne dywany pełne kwiatów, kosze i soczyście zielone sukulenty. Noś się w rustykalnym stylu. Ubierz swoich simów w dzień, w dżinsy i rustykalne stroje z kwiecistymi wzorami. Przymierz niekrępujące ruchów dolne i górne części ubioru z naturalnych tkanin. Wypróbuj proste do ułożenia fryzury, które będą idealnym dopełnieniem swobodnego wyglądu Twoich simów. Także tak to, kochani, wygląda. E, także co, ja zapraszam Was na początek do kasa, przejrzymy sobie fryzury, ubrania i tak dalej, wszystko co nam doszło, później tryb budowania, kupowania, a na koniec tak króciutko rozgrywka, jak wygląda pranie. Także zapraszam. Mam tutaj przygotowaną rodzinkę, by pokazać wszystkie rzeczy, które doszły w kasie. I powiem Wam od razu, że nie ma ich zbyt dużo, ale no tak to jest, kochani, w akcesoriach, że tych rzeczy jakoś wybitnie dużo nigdy nie ma, ale powiem Wam, że są bardzo fajne. Także jeśli chodzi o włosy, to doszły nam dwie fryzurki. Pierwsza jest taka, proszę, z opaską. No jest całkiem okej. Oczywiście są różne kolorki, a druga jest taka i ta jest naprawdę fajna. Podoba mi się, taka luźna, spięta tutaj spinką i myślę, że naprawdę fajnie simki będą w niej wyglądać. Mi się ta fryzura bardzo podoba. Jeśli chodzi tutaj o nakrycia głowy, dodatki, makijaże, to niestety nie ma nic. Tutaj może przejdziemy sobie może na początek właśnie do gór, czyli do bluzek i powiem Wam, jak widzicie, jest pięć nowych bluzek, ale szczerze powiedziawszy są wszystkie właściwie są naprawdę fajne, także teraz sobie zobaczcie.
Także tak to wygląda, jeśli chodzi o górę. Jeśli chodzi o dół, to mamy tylko jedne spodnie niestety, ale spodnie są całkiem fajne, takie z paseczkiem. No i też oczywiście mają różne kolory, wzorków żadnych nie mają, ale myślę, że <laughs> dobrze. Także tak to, kochani, wygląda. Jeśli chodzi o całościowe ubranie, to mamy jedną sukienkę i ona wygląda tak, taka w kwiatuszki z kamizelką. Oczywiście te akcesoria tutaj pomagali tworzyć gracze, czyli my wszyscy. I powiem Wam szczerze, że naprawdę jest sporo rzeczy, na które ja głosowałam. Sukieneczka też jest całkiem fajna. Jeśli chodzi o dodatki, to mamy takie zakolanówki. Proszę bardzo. I też oczywiście mamy różne kolorki. No i mamy buty, buty dwie pary. Pierwsze to są kozaki, słuchajcie, długie kozaki. I o dziwo, powiem szczerze, że te kozaki nie są wcale takie złe, bo wiecie, nie odstają tak jak <laughs> większość tutaj w Simsach. Takie są pomarszczone i wyglądają całkiem, całkiem fajnie. No i jeszcze jedne takie sandałeczki. Wiecie co, może zdejmę te zakolanówki, bo to <laughs> dziwnie trochę wygląda. I też oczywiście mają różne kolorki. Proszę bardzo, także myślę, że wygląda naprawdę fajnie. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o kobietki. Jeśli chodzi o facetów, to doszła nam jedna fryzura i wygląda ona właśnie tak. Takie dłuższe włosy, zobaczcie. No jest okej. Bez rewelacji, szczerze powiedziawszy, ale jest okej. Jeśli chodzi o zarosty, tutaj nakrycia głowy, dodatki, makijaże, to nie ma nic. Jeśli chodzi o góry, to mamy właśnie trzy takie bluzeczki, zobaczcie. I wszystkie są bardzo fajne. Jeśli chodzi o całe ciało, nie mamy nic. I jeśli chodzi o dół, to mamy dwie pary spodni. Jedne to są takie dżinsy. Tutaj Wam zdejmę, proszę bardzo. E, takie, wiecie, z dziurami. No i dżinsy jak dżinsy, całkiem ok. A drugie takie, zobaczcie, e, dresowe. I też myślę, że wyglądają całkiem, całkiem spoko. Jeśli chodzi tutaj o dodatki, nie mamy nic. I jeśli chodzi o buty, też niestety nie mamy nic. Tak to, kochani, wygląda. No a gotowe style, proszę bardzo. Jeden jest taki i drugi jest taki. Także tak to, kochani, wygląda. Jeśli chodzi o dzieci w wieku szkolnym, tutaj widzę, że nie zaznaczyło mi się, kurczę, jej aspiracja, bo oczywiście weźmiemy <laughs> dzieciaki do gry. To włosy, nakrycia głowy, dodatki, makijaże, nie ma nic. Jeśli chodzi o mm, góry, kochani, to jest jedna bluzeczka i chłopców już tutaj w wieku szkolnym pokazywać nie będę, dlatego że jest właśnie taki sweterek właściwie e, i identyczny jest dla chłopców i dla chłopców nic więcej, kochani, nie ma poza właśnie tym sweterkiem. Nie ma nic na całe ciało, e, nie ma e, dołów i tak dalej. Jest tylko właśnie ten sweterek, który jest też dla dziewczynek. Tutaj u dziewczynki mamy jeszcze na całe ciało taką sukieneczkę, która jest urocza, z kamizelką, taka trochę podobna jak dla dorosłych, bardzo, bardzo fajna. Jeśli chodzi o doły, nie ma nic, dodatki nie ma nic i buty nie ma nic. Także tak to, kochani, wygląda. A chłopcy, tak jak mówię, już nie będę pokazywać, bo tylko doszła ta, ta góra. Jeśli chodzi o toddlersy, to do toddlersów nie doszło kompletnie nic. Tutaj jeszcze Wam tylko przeklikam, żeby Wam pokazać. No niestety, jeśli chodzi o toddlersy, to najczęściej w akcesoriach są pomiary, no chyba że te akcesoria ich dotyczą. Ale toddlersika też zabieram ze sobą, bo chcę Wam go jeszcze pokazać przy okazji prania. Także jeśli chodzi o kas, kochani, to byłoby na tyle. No nie ma tych rzeczy jakoś mega dużo, ale, ale wszystkie są właściwie fajne. Także teraz przejdziemy sobie do trybu budowania. No i dobrze, kochani, tak wyglądają tutaj wszystkie obiekty, które doszły nam wraz z nowymi akcesoriami. I słuchajcie, jeśli chodzi tutaj właśnie o obiekty, jest ich czterdzieści sześć, plus, kochani, tutaj doszły jeszcze drzwi, które są tutaj, to oczywiście zaraz Wam pokażę z bliska. E, takie i takie. E, jeśli tutaj chodzi o drzewa, dachy, ściany, podłogi, to niestety nie ma nic. E, także w sumie czterdzieści osiem obiektów i, kochani, jeszcze mamy e, dodatkowo e, cztery takie pomieszczenia, które również są tutaj. Także ja Wam teraz rzeczywiście pokażę na takim małym przyspieszeniu, jak te wszystkie rzeczy wyglądają. Powiem Wam, że no tak jak mówię, ktoś powie, że może nie ma ich dużo, ale ja uważam, że jest całkiem sporo jak na akcesoria, ale wszystkie, naprawdę wszystkie mi się podobają, bo większość jest tych, na które ja głosowałam tak naprawdę i po prostu te półeczki i tak dalej, wszystko jest naprawdę prześliczne i bardzo, bardzo mi się podoba, ale oczywiście zobaczcie sami.
Także tak to, kochani, wygląda, jeśli chodzi o obiekty. A tutaj jeszcze przyjrzymy się z bliska tutaj tym gotowym jakby pomieszczeniom i powiem Wam szczerze, że naprawdę wszystkie meble są prześliczne, wszystkie te dodatki, tutaj te wieńce, kwiatuszki i tak dalej, półeczki, wszystko jest naprawdę mega. Tak jak mówię, no ja na większość z tych rzeczy głosowałam, więc dlatego mi się podobają. Tu oczywiście mamy pralki, tak gdzieś czytałam, że wszyscy narzekają, że takie wielkie kloce i tak dalej. Fakt, no mogłyby być mniejsze, nie ukrywajmy, no ale co, no są jakie są, ale tutaj zobaczcie, no mega to wygląda, jeżeli tak się wszystko fajnie razem poustawia, to wygląda super. Tutaj zobaczcie, jest też tak fajnie ganeczek zagospodarowany, tutaj są zioła, które są prze-, prześliczne. E, oczywiście jest sznur na pranie, gdzie możemy wy-, wywiesić pranie. Tutaj mamy pralkę i suszarkę, więc możemy albo wywiesić na sznurze oczywiście, albo, e, wysuszyć w suszarce, kochani. Więc, e, tak to wygląda. Tu są, tutaj jeśli chodzi o te deski i tak dalej, to to są oczywiście tylko takie, e, ozdoby, ale myślę, że wygląda fajnie i te, e, dywaniki takie ażurowe są naprawdę mega. Także tak to, kochani, wygląda. E, mnie wszystkie te rzeczy naprawdę się podobają. Uważam, że są prześliczne i w końcu można sobie zrobić taki troszeczkę bardziej wiejski styl, choć no nie ma jeszcze tego wszystkiego aż tak dużo, by faktycznie tak pograć, ale myślę, że idziemy już w dobrym kierunku, także ja naprawdę mm, jestem zachwycona tymi rzeczami, bo są naprawdę bardzo, bardzo ładne. Także to, to by było na tyle, jeśli chodzi o obiekty, a teraz oczywiście z naszą rodzinką, która tutaj czeka, y, przeniesiemy się już do domu, e, by pokazać Wam już takie normalne interakcje, e, pokazać Wam, jak wygląda to pranie, jak wygląda pranie tutaj w tej takiej, e, bali, która jest naprawdę mega. Mm, także za chwilkę, e, zobaczycie. No i dobrze, kochani, jesteśmy już z naszą, e, rodzinką, która będzie robiła wielkie pranie. Tak, jest, mam tutaj też oczywiście Filipka i wziąłem go właśnie specjalnie po to, żeby Wam pokazać, że toddlersy, e, mogą pluskać się w takiej właśnie, e, bali. Także zaraz Wam to pokażę, tylko on niestety tego nie lubi, bo ja już to przed chwilą robiłam. I ma nastrójnik obrzydliwy plusk. Wstrętna, mokra woda. Tak, <laughs> nie lubi tego.
Mm, oczywiście prać możemy, kochani, w takiej bali, no i oczywiście w pralce. To mamy zawsze do wyboru. Tak samo jak suszenie, możemy suszyć na takim y, sznurze do y, suszenia, jak i w suszarce. Ja tutaj zrobiłam im taką ala mm, pralnię, y, ale wiadomo, że kosze tutaj mają w swoich y, pokojach, no i wiadomo, że to powinno być w łazience, ale wiecie co, to już nie chciałam tutaj kombinować wstawianiem tych y, pralek i tak dalej, bo nie ma tutaj miejsca, a w sumie to nie jest najważniejsze. Ale pokażę Wam w sumie jeszcze na przykładzie tutaj, yy, na przykładzie Klaudii, tak? Jak to wygląda. Oczywiście jak położymy ją yy, spać, to te ubrania wskakują nam yy, do kosza na brudne pranie, tak jak to w sumie było yy, w... Czekajcie, o, proszę bardzo, jest w trójce. To jeszcze oczywiście pokażę Wam Filipa. Tak wygląda to pluskanie, zobaczcie. Także super. Jeśli chodzi właśnie o pranie, to yy, pokażę Wam i w pralce, i w suszarce, ale możemy również ulepszyć te rzeczy. Tutaj sznur na pranie możemy ulepszyć, dając sznurek powlekany żelazem, więc ja myślę, że tutaj z Dominikiem to zrobimy, bo wbiłam mu majsterkowanie. Tą jedną rzecz, wszystkiego pokazywać nie będę, mm, ale tutaj, kochani, możemy ulepszyć, możemy dodać akcelera- akcelerator prania, tak <laughs> trudne słowo, bęben z wolframu, podajnik na środki dodatkowe, tłumik hałasu i wstępne namaczanie. A tutaj, kochani, możemy też ten akcelerator prania, bęben z wolframu, odkłaczacz i tłumik hałasu. To jest w suszarce. W suszarce jest troszeczkę mniej. Także tak to, kochani, wygląda. A co do prania, to tak jak mówię, możemy prać właśnie i w tej bali, i w pralce. Jeśli chodzi o balię, to możemy, kochani, dodać do niej środek dodatkowy. Zobaczcie, ja tutaj kupiłam z Dominikiem nasionka, kwiatów, owoców, to nie ma znaczenia. I możemy wrzucić na przykład chryzantemę do takiej bali, ale możemy również wrzucić jedzenie, słuchajcie, i to się zdziwiłam. Eee, czekajcie, bo chyba mam w lodówce jedzenie, to właśnie zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Mam. Weź, moja droga. I zastanawiałam się, co jest z tym jedzeniem? Po co, kurczę, jedzenie się wrzuca? Dodamy jedzenie, dodamy tą sałatkę ogrodową. Chodź, moja droga. I ja już to y, przetestowałam. I tu chodzi o to, że wtedy mamy taki nastrójnik. Zobaczcie, cuchnące ubranie. Ochyda, czyżby wśród prania zawieruszyło się zepsute jedzenie? Może ktoś zostawił w kieszeni zgniłe jajko? Ubranie, które macie, ma na sobie Zuzia, strasznie cuchnie. I to właśnie przez to, że wyprała w bali z jedzeniem. I to jest niby na zasadzie, że ktoś zostawił, wiecie, resztki ubrania yy, i ona to wyprała. Tutaj teraz mamy... Yy, możemy wymienić wodę, ale yy, ja zrobię pranie i zrobię pranie właśnie yy, w bali. Chodź. Zrobimy to pranie.
Mam nadzieję, że zrobi mi w tym, bo tutaj chciałabym dodać te kwiatki, bo gdy dodamy, kochani, kwiatki, to wtedy tutaj latają takie piękne motylki i wtedy ten nastrojnik jest zupełnie inny. Kurczę, miał Dominik, ale już go nie ma. A nie, jednak przyszła tutaj, widzicie? <laughs> To z nim zrobimy tu. To wiesz co, chodź, dodasz tutaj kwiatki.
Okay.
Czekajcie.
Sharif.
Czekajcie, czekajcie, powoli. Chodź. Dodaj mi tutaj chryzantemę. Zostaw Filipa.
Oh, Stimpade. Nistibi? Deplora?
No, teraz możesz, chodź. Dodaj kwiaty. O, pięknie. Ulepszę tutaj dalej. Ty, moja droga, chodź, skończysz to pranie. Mm, a ty już zrobiłaś? Już zrobiła. To wiesz co, ty chodź zrobisz w suszarce. Choć generalnie bardzo długo trwa to pranie, więc w sumie nie wiem. Przez to dokładanie, kurczę, chyba tych kwiatków. <laughs> Tak to wyszło. No, mamy taki worek i teraz mi zaniesie to do suszarki. I właśnie jeszcze Wam pokażę, bo jak włoży, no to musi jeszcze włączyć. Tak samo jak wkładamy ubranie do pralki, też musimy ją włączyć. To Wam też pokażę oczywiście. Chodź, wysusz ubrania. Niech ona włączy. Będzie nam się tutaj suszyć. A najwyżej z Dominikiem zrobimy um, pranie w tym, <laughs> w tej brudnej wodzie, że tak powiem. I powiesimy później na y, tych sznurkach. Możemy później tą wodę oczywiście wymienić. Choć ta jest akurat całkiem fajna, bo ona jest z tymi kwiatkami, <laughs> więc pachnie. Więc to jest całkiem, całkiem okej. Chodź, moja droga. Jeśli chodzi o dzieci w wieku szkolnym, to one również mogą robić pranie. Kurczę, już mi tutaj nic nie zostało. Wiesz co, moja droga, chodź. Weź sobie prysznic. Muszę zdobyć nowe ubrania do pra... A tu są. To czekajcie. Chodź, chodź, chodź. Zrób pranie, włóż do pralki. Bo dzieci w wieku szkolnym również mogą właśnie robić pranie. O, zrobiłeś, pięknie. To wiecie co? Ja tą e, tutaj <laughs> balię sprzedam na wszelki wypadek, żeby on mi zrobił tutaj w tej brudnej, bo właśnie chciałabym wam też e, pokazać. Mamy wymień wodę. Czekajcie, czekajcie. Czy ona mi zabierze całe pranie? A, jest. Zrób pranie mm, w bali. Chodź, mój drogi. I jeszcze jak przed chwilą zauważyliście, możemy y, przeszukać y, kieszenie. To też wam oczywiście zaraz pokażę, tylko powiem wam, że z tym praniem, no nie nadążam, kurczę, z produkcją brudnego <laughs> prania. Wiecie, no tutaj to wszystko robię na potrzeby filmu, tak? Ale generalnie no to, to pranie nam się zbiera, wiadomo. O, proszę. I tu teraz będzie nam prał z takimi muchami. Tutaj nam rośnie umiejętność i to jest umiejętność, kochani, wychowanie, e, sprawność fizyczna. Tak, wychowanie fizyczne. <laughs> No, poczekaj, moja droga, chodź, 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 bo ty nie włączyłaś. Upierz. Musisz jeszcze uprać mi tutaj. Chodź. I jest jeszcze coś takiego, Jak właśnie upierzemy w tej brudnej wodzie, to mamy ten nastrój, który Wam pokazywałam, że cuchnące ubrania. A jeżeli wiecie, w tej z kwiatkami, to jest taki nastrójnik, coś tam ciepłe ubranie. Może jeszcze Wam pokażę, tylko że oni muszą jakby się przebrać. I jest jeszcze jedna rzecz, gdy przebiorą się w takie wyprane ubrania, to ciągle się tak oczepują.
Himba Darby. Brapna
Oczepują ubranie jakby, jakby mieli, nie wiem, brudne.
Gelso.
Być może nam tutaj pokażą moi simowie.
Tribs. Diva.
Mam taką nadzieję, bo to chwilkę musi potrwać.
Javoy
Klaudia idzie, idzie do szkoły, to niech ona sobie idzie do szkoły.
Himna Bazine. Ah.
I jest, słuchajcie, jeszcze jedna taka interakcja i wydaje mi się, że to jest nowe i to jest w złośliwych.
Schwabi Franz Menage.
Co to za plama? Ja tego wcześniej, słuchajcie, nie widziałam. Więc pokażę Wam również, jak to wygląda. No oczywiście mały tutaj nam broi. Kurczę, chcę, żeby ona się oczepała, żeby Wam to pokazać, ale... I sprzątnij.
Oh, Naba.
<laughs> Proszę, mały, mały buntownik, słuchajcie. <laughs> Pokaż, jak tobie idzie tutaj to pranie. O, widzicie? I to dość długo trwa to pranie. Mnie się wydaje, że tutaj, że ja dołożyłam te kwiatki, tu jakoś to się, wiecie, zbaczyło e, i poszło to e, dużo szybciej. Zrobiłeś już? Zrobił. To zaraz rozwiesimy sobie na sznurku. Tylko jeszcze Wam pokażę tą interakcję. No chodź. Co to za plama? Nasyfił tutaj, nie dość, że muchy, to jeszcze nasyfił wszędzie naokoło. A małe dalej, no widzicie. Tak, tak to jest z dziećmi.
Huh?
O, i daje takiego psztyczka w nos. Wydaje mi się, że tego nie było.
Rima Baruki.
Ja przynajmniej tego nie kojarzę. Także tak to wygląda. Chodź, mój drogi, mm, rozwiesimy na sznurku, bo jeszcze Wam pokażę właśnie, jak to wygląda.
Car. Weeza. Kiniku Swarspa.
Tak, żeby będziemy mieć i czyste, i <laughs> brudne pranie, tak naprawdę.
<laughs>
A tutaj, czekajcie, zobaczymy, bo może już nam coś tutaj skończyło. Yy, wyładuj i przenieś. Jest, wyładuj i odłóż pranie. Chodź, moja droga. O, patrzcie, tutaj nam wiesza pranie. Zobaczcie, pięknie na sznureczkach. Tak w rządkach to robi. No i teraz nam oczywiście tutaj pranie schnie, a ty wymienisz wodę jeszcze. O, już wzięłaś. I tutaj w suszarce, jeżeli wyjmiemy już pranie, to mam coś takiego, wyczyść, wyczyść tackę na kłaczki. I wydaje mi się, że gdybyśmy ulepszyli na ten odkłaczacz, to nie musielibyśmy tego robić, ale ona to robi jednym przyciskiem, więc spoko. Teraz chodź, moja droga, przeniesiesz do suszarki. Proszę bardzo. No i wysuszymy
Oh. Finaya.
ubranie. I tak to, kochani, wygląda. Właśnie mogę Wam pokazać, że dzieci mogą oglądać pranie właśnie. I toddlersy, i dzieci w wieku szkolnym mogą właśnie oglądać pranie. <laughs> Tak to, tak to wygląda. O, zobaczcie. Widzicie?
Ah.
Oczepuje się i jest y, zła. Tak to wygląda. I to robią po prostu co chwilę. Jak już zacznie to robić, to jest do pierwszego momentu, aż y, zmieni jakby ubranie, to wyprane jakby założy, to wtedy tak właśnie robią.
Na?
I powiem wam szczerze, że no
Kimba Darfy. Fuzzy Fazoo.
na dłuższą metę
Rix Gelso.
to jest niefajne. Jeszcze tylko wam pokażę, jak wyjmuję, bo wtedy mi to umknęło.
Jiba.
No i będziemy kończyć.
<laughs> Inja Inja.
O, skończyła pięknie. I teraz mamy y, wyładuj i odłóż pranie.
Ugh.
Pokaż, moja droga, jak to wygląda.
Aha.
Frinka, Brove Unza.
I tak.
Waitoplay, Fliff Krut.
I tyle. I pięknie. <laughs> Tak to, kochani, wygląda.
Piff Travoy.
I tutaj mamy tak.
Nobi Nobi, Yebu.
Mm. Czekajcie, czy ona ma... O, tu ma nastrójnik.
Sonza Brista.
Tu ma, widzicie, noszone ubranie.
Evo.
Noszenie noszonego ubrania. Ubranie... Oj, kurczę, czekajcie, bo mi to uciekło. E, ubranie, które ma na sobie Zuzanna, nie jest pierwszej świeżości, ale nie powinno jej też nastręczyć problemów ze strony otoczenia. Zuzanna musi jednak pamiętać, by w ciągu najbliższych dni znaleźć czas na pranie. I właśnie tak się oczepuje. Jak e, założą takie czyste pranie, to właśnie jest e, taki dobry nastrójnik, że wiecie, że, mm, że pięknie pachnie. No a jak wypierze w tej brudnej wodzie, no to widzieliście, że jest cuchnące ubranie. Także tak to, kochanie, wygląda. Ja już będę kończyć. E, I podsumowując, słuchajcie, e, są to akcesoria, wiadomo, wprowadzają nie wiadomo ilu rzeczy, wprowadzają pranie. Ja wam powiem szczerze, że mnie tego brakowało, bo ja w trójce zawsze miałam pralki, zawsze lubiłam pranie, zawsze wieszałam właśnie na sznurkach, bo to lubiłam. Bali tam właśnie nie było prania w Bali i tutaj to mi się bardzo podoba, że to dodali, bo wygląda to naprawdę fajnie. E, do tego właśnie, że możemy też wrzucać czy tam kwiatki, czy jedzenie, też całkiem fajna sprawa. Wszystkie rzeczy, które doszły, wszystkie obiekty bardzo mi się podobają, naprawdę są super, ale tak jak mówię, no wybieraliśmy je razem z twórcami, więc ja wam powiem szczerze, że ja bym się nie obraziła, gdybyśmy przy każdych akcesoriach, pakietach pomagali, w cudzysłowie, twórcom e, wybierać te rzeczy. Ja generalnie jestem zadowolona, e, mnie podobają się i kas mi się podoba, i obiekty mi się podobają, pralki jak pralki, mogłyby być właściwie ciut mniejsze, co prawda, ale jest ok. Także dobrze, kochani, ja się będę z wami żegnać. Mam nadzieję, że ten first look wam się e, podobał. Dajcie oczywiście znać, co wy sądzicie o tych akcesoriach. Ja uważam, że warto kupić, e, bo naprawdę wprowadzają fajne rzeczy, szczególnie właśnie te e, obiekty są mega fajne. Pranie, no to już zależy, co kto lubi. Ja polecam generalnie, także żegnam się z wami, dajcie znać w komentarzach, czy wam się podoba i czy kupicie. Także do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa!